Siema, tu Pedro, witam was w kolejnym filmie, tak się recenzja z saszetki. To jest już ósmy odcinek recenzji saszetki i dzisiaj e, lecimy z paczką Champions League czternaście piętnaście. Tak, pojedyncza, e, pojedyncza, pojedyncza saszetka. E, saszetka zawiera sześć kart, e, cena to trzy dziewięćdziesiąt. Mm, oczywiście wydawca to jest Panini. No, myślę, że kolekcja wszystkich sprawdzona, wiadomo co można w niej trafić. Tutaj producent, tutaj informacja producenta, te dystrybutorzy, kod kreskowy. I najcenniejszymi kartami w tej kolekcji są legendy, jedna na sto paczek, a takimi też fajnymi kartami są Inventivenes i Double Trouble. I e, tak, na saszetce jest Ramos, Ibrahimowicz i De Rossi, czyli jedna z e, sześciu możliwych, jedna z pięciu możliwych. A więc zobaczymy, jakie karty możemy trafić. Oczywiście e, niby, że nie ma gwarantowanej karty specjalnej na saszetkę, ale wiadomo, że zawsze jest, a nawet kilka. I mamy tak, e, Suchy, Melo, Rakitic, mamy logo Liverpoolu, to jest niestety moja powtórka. Bender to też jest kolejna powtórka i mamy Fans Favorite Santi Cazorla, bardzo fajna karta, nie mam tej karty. No więc można ten odcinek uznać za udany. Mamy jedną paczkę za trzy dziewięćdziesiąt, trafiamy sześć fajnych kart. E, właśnie karty z tyłu wyglądają o tak, tutaj macie od razu koda, jeżeli coś widać. Więc do zobaczenia i cześć.